Cześć, jestem Daniel i dziś opowiem Ci trochę faktów, o których nie mówi się na co dzień. W tym filmie poznasz pięć ciekawostek, które mogą Cię zaskoczyć, od zwierząt po kosmos. Zaczynajmy! Ciekawostka jeden. Ośmiornice mają trzy serca, a ich krew jest niebieska. Dwa serca pompują krew do skrzeli, a jedno do reszty ciała. Gdy ośmiornica pływa, to ciało, ciałowe serce przestaje bić. Co więcej, ich krew zawiera hemocyjaninę, związek oparty na miedzi, co nadaje jej niebieski kolor, zamiast czerwonego jak u ludzi. Ciekawostka dwa. Na Saturnie i Jowiszu może padać deszcz z diamentów. Naukowcy podejrzewają, że ogromne ciśnienie na tych planetach zamienia metan w węgiel, a ten z kolei formuje się w diamenty. Tysiące ton diamentów mogą spadać z nieba jak grad. Niestety żadna sonda tego jeszcze nie potwierdziła. Ciekawostka trzy. Niektóre żółwie oddychają przez odbyt. Dokładnie tak. Gatunki takie jak żółwie australijskie potrafią pobierać tlen z wody przez naczynia krwionośne w kloace. To bardzo przydatne podczas długiego zimowego snu pod lodem. Mm, ciekawostka cztery. W ludzkim ciele jest więcej bakterii niż komórek. Choć trudno w to uwierzyć, to w naszym ciele żyje około trzydziestu dziewięciu bilionów bakterii, a komórek mamy zaledwie trzydzieści bilionów. Większość tych bakterii jest całkowicie nieszkodliwa, a wiele z nich jest wręcz niezbędnych do życia. Ciekawostka pięć. Banany są radioaktywne. Zawierają potas czterdzieści, izotop, który naturalnie emituje promieniowanie. Ale spokojnie, musiałbyś zjeść około dziesięć milionów bananów naraz, żeby ci to zaszkodziło. Co ciekawe, istnieje nawet jednostka radioaktywności zwana ekwiwalentem banana.